Czy dieta keto to to samo co dieta Atkinsa? Nie. Ale może być. Jest mody- modyfikowana dieta Atkinsa, która wprowadza osoby w stan ketozy. De facto niektóre etapy diety Atkinsa, nie pamiętam które, ale też wprowadzają ketozę. Ketogeniczność diety to jest cecha, a nie model. Model to może być wysokotłuszczowy, śródziemnomorski, wysokobiałkowy i tak dalej. Ale ketogeniczność to jest cecha diety. Jak jesteśmy w ketozie, to możemy to nazwać dietą ketogeniczną. To jest ważne, żeby to rozróżniać, bo mamy modelów diety keto bardzo dużo. Na różne sposoby możemy wejść na keto. Możemy być na diecie wysokowęglowodanowej i wejść w keto, jeżeli będziemy dużo ćwiczyć. Ketogeniczność to jest cecha diety, która pozwoli nam osiągnąć stan ketozy. Jeżeli dieta Atkinsa pomoże Ci wejść w ketozę, to będzie dietą ketogeniczną. I to jest co innego niż standardowa dieta ketogeniczna, która jest niskowęglowodanowa, wysokotłuszczowa. Tylko że to jest jeden model diety.